Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zajmujemy się grą pod tytułem Mafia Trylogia. Jak widzicie na załączonym obrazku, została ona wydana w takim fajnym, można powiedzieć, książeczkowym boksie. Mamy trzy części, wszystkie odświeżone. Mamy trzy płytki oczywiście. W tym zestawie, który widzicie, dodatkowo też jest załączona mapa. Jest również kod DLC do wykorzystania. Także tak się prezentuje cały zestaw. Natomiast powiem szczerze, zrecenzowanie trylogii Mafii nie jest dość łatwym zadaniem z tego względu, że każda z tych gier już recenzowana była.
Better find a new fare.
To jest odgrzanie starego tematu w nowym wydaniu. Także, no cóż tu można o tej grze, o serii tych trzech części powiedzieć. Pokrótce przypomnijmy sobie w ogóle, gdzie będziemy się poruszać w poszczególnych odsłonach. I tak, Mafia pierwsza to są lata 30. XX wieku. Naszym bohaterem jest Thomas Angelo, a miejscówka to Lost Heaven. Wszyscy raczej powinni kojarzyć.
Art gallery. Be there quick.
Druga część zabiera nas w czasy po II wojnie światowej.
Sure. Quick I can do.
Miejscówka to Empire Bay. Bohaterem jest Vito Scaletta.
Taking some time out. What's it to you?
Mafia 3 to jest bohater czarnoskóry.
Not much. Just talking.
Tym razem wraca po wojnie w Wietnamie.
I'm paying you to drive, so do that.
Mamy rok 1968 i nazywa się on John Lincoln. Także pewnie tych bohaterów wszyscy kojarzą, a na pewno tego ostatniego.
Look at him out there. The problem with this downtown is it's made people lazy.
Natomiast my dzisiaj zajmiemy się nie tyle samą fabułą, ponieważ Mafia generalnie, każda część jakby ma osobną fabułę, one się nie łączą ze sobą, nie zazębiają.
Giving them an excuse. The work's not out there, pal. The work is always there. You just have to find it. I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days. I saw this crapshoot depression coming.
Nawiązują do siebie gdzieś tam powiedzmy tematycznie, natomiast sytuacja wygląda tak, że generalnie możemy grać w dowolne części, czy zaczniemy od jedynki, czy od trójki, od dwójki, to nie ma najmniejszego znaczenia.
Sold up before the crash. So yeah, I get to be busy. Your busy day's gonna be looking at old paintings? I have a business meeting with a colleague. Not that it's anything to do with you.
My, no w zasadzie ja bardziej chciałem się skupić tutaj na aspekcie tego odświeżenia, tak, tych części wszystkich.
If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Till then, drive and quit bothering me. Yeah, I get you.
Są trzy. Zacząłem grać w kolejności 1, 2, 3. Po prostu, tak jak Pan Bóg przykazał, można powiedzieć, czyli od początku do końca. <clears throat> No i cóż, generalnie pierwowzory kończyłem. Na pewno trójkę skończyłem oraz dwójkę, z jedynką nie jestem pewny, natomiast grałem w nią, to był rok 2000 bodajże drugi, jeżeli się Mafia pojawiła, więc miałem styczność z tą grą. Natomiast jak wypada tutaj jakby to odświeżenie, ten remaster cały, zaraz Wam o tym opowiem. Może zacznijmy sobie od, no powiedzmy od trójki, tak? Będziemy iść 3, 2, 1.
Pull up in front of the gallery.
Ponieważ jak wiemy doskonale, w serii Mafia trójka była najgorszą z części i niestety taka ona pozostała. Czyli tutaj no, doskonale wiemy, że to tak na dobrą sprawę trzecia część pogrzebała serię Mafii, zakopała ją niestety dość głęboko ze względu na Totalny brak po prostu przemyślenia, gra jest nudna, pusta, ma co prawda jakby największy potencjał teoretycznie miała mieć, natomiast najmniej go wykorzystała i najbardziej spieprzyła całą tutaj otoczkę.
Thanks, pal. There's 50 cents. Don't spend it all at once. I'll try not to. Every fair today's been a son of a
No i tak jest w tej w odświeżonej wersji również tak jest, to znaczy dostajemy to samo, to są te same błędy, ta sama nuda, ta sama siermięga w poprawionych teksturach, przy czym animacja, i tu od razu wspomnę, we wszystkich wersjach jest zblokowana na 30 fps-ów, które tak naprawdę 30 są tylko umowne, bo każda z tych części no, chodzi jakby po prostu za
Ooh, boy, you look like shit. I've been working since 5. What's your excuse? Booze. Figures. Where are we going? Little Italy, 21st Street.
All right.
karę, no jakby musiała, a nie mogła, tak na dobrą sprawę, więc
Looks like we lost him. So how do you like the car?
Not too bad.
trójka wypada
Think I'll keep
All right, let's go find ourselves a body shop.
tak jak wypadła w pierwowzorze, tak wypada teraz, czyli źle.
They provide the kind of services we're looking
Nie będziemy się nad tym tematem jakby za bardzo tutaj
it. Hey, that don't sound cheap.
for. Don't worry about it.
rozwodzić.
I got it covered.
No to jest wszystko przeniesione jeden do jednego z poprawionymi teksturami.
Just find any body shop. I know the guy who runs it.
No cutscenki wypadają spoko, natomiast sama gra, no to jest taki, no to nie jest GTA, no to rany boskie, to doskonale widać, że to jest po prostu no straszny taki ubogi brat GTA, można powiedzieć.
Here, park right here in front of the garage door. Okay, now honk your horn.
Próba stworzenia na siłę trochę kolejnej odsłony z bardzo dobrej serii wywodzącej się już od pierwszej części, druga też i trójka spieprzona całkowicie.
How can I help? License? <laughs> For you, no problem.
Ona taka pozostaje, także z trzech części trójka niestety wylatuje. W boksie mamy jeszcze 1, 2.
There you go. Gave her a couple of...
Przechodzimy do drugiej części i tu już jest lepiej, zdecydowanie lepiej, ponieważ ta odsłona w pierwowzorze 1, 2 to były bardzo dobre gry.
Thanks a lot.
Klimat pozostaje, wszystko jest bardzo fajnie i poprawnie zrobione, bo największy skok graficzny właśnie widać po tych pierwszych dwóch
All right, next you should introduce yourself to Mike Bruski. Probably have some work for you.
All right, where is
He owns a junkyard over in Riverside.
częściach, bo trójka już jakby no tutaj nie odbiega zbytnio od oryginału, natomiast pierwsza i druga faktycznie już jest dobrze zrobiona, poprawiona, cutscenki wyglądają rewelacyjnie, całe audio jest i klimat jest niesamowity w tych dwóch częściach.
You can't miss it. Who's that guy? What guy? The guy at the front. Oh, Tommy. He's my buddy's nephew. He's kind of quiet, but let me tell you, the kid's some hell of a dancer.
Wszystko wygląda bardzo schludnie i poprawnie, gdyby nie ta animacja, co oczywiście jest bardzo dużym minusem całej tej trylogii,
Saw him at the old dance hall in Oyster Bay a couple of weeks ago. He had all the blondes going nuts.
Do I detect a hint of jealousy?
że nie ma 60 fps-ów. Owszem, jest podbita rozdzielczość, mamy efekty HDR, wszystko wygląda bardzo ładnie, się świeci, fajne refleksy, wszystko wygląda super, ale jest 30 fps-ów z tendencją niestety spadkową i to troszeczkę zaburza tutaj <laughs> odbiór niestety
Are you kidding? I don't need no dance moves. I got charm, my friend. Here, I'll give you some of my lines, so maybe you won't have to spend so many nights with Rosie Tom and her five sisters. Hey, here's one. Hey, is that a mirror in your pocket? Because I can see myself in your pants.
całego tego remastera. Co mogę powiedzieć więcej? No, ogólnie gra się bardzo przyjemnie, przynajmniej w jedynkę i dwójkę. I teraz tymi dwoma się zajmiemy, bo trójkę już odrzuciliśmy, bo ona jest no niestety do dupy.
Here, I got another one. If I could rearrange the alphabet, I'd put you and I together.
Oh, come on.
Dwójka bardzo przyjemnie, natomiast co według mnie najlepszą częścią w ogóle tutaj odświeżoną jest jedynka.
Oh, this one never fails.
Ona jest niesamowita, ona wygląda bardzo dobrze, wygląda wręcz powiedziałbym super, świetnie się w tą grę gra.
Hey, baby, that's a nice outfit. It'll look good crumpled up at the foot of my bed in the morning.
Then this works.
Widać, grafika poszła bardzo do przodu.
No i chyba według mojej opinii ma chyba najlepsze klatki animacji z tych wszystkich trzech.
Oh, here's a good one. Hey, do you know the difference between sex and conversation? No? You want to go back to my place and talk?
Najgorszą ma trójkę, potem dwójka, jedynka najlepiej, najbardziej stabilnie chodzi.
You still got problems, you know that?
Więc, a też jest to największy przeskok, ponieważ pierwowzór jedynki w porównaniu z tym remasterem dwójki, no tutaj już widać bardzo duży przeskok.
How about this one? Why don't we go back to my place and play house?
Tak samo jest w porównaniu z dwójką, z trójką, jak już wspomniałem, troszkę mniej, więc
You be the door and I'll slam. Oh, that was bad. Hey, when you measure seven soft, you don't have to be good with words.
bardzo fajny jest odbiór, także polecam, jeżeli już zdecydowaliście się w ogóle na zakup tej trylogii, no to okej, natomiast czy ma to sens?
You get my drift? That's Mike's junkyard there. Just drive through the gate.
Lepiej skupić się na jedynce, na tym Definitive Edition, wziąć sobie tylko, załatwić jedynkę i na niej się skupić, w nią grać, bo ona jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. To jest ten powrót taki do tego zajebistego klimatu. To była bardzo udana gra i ona bardzo jest udana teraz, a jeszcze dodatkowo wygląda bardzo rewelacyjnie.
Hey, look who's here. Hey, Mikey boy, what's going on? Shit, Mike, you could wash your fucking hands once in a while.
Także kochani, słuchajcie, Mafia Trylogia, ogólnie rzecz biorąc i ujmując, szczerze powiedziawszy, no trochę nie wypada różowo na tle, powiedzmy, nadchodzącej już nowej generacji, na tle gier doskonale, które znamy dla PlayStation 4, które w tym roku się pojawiły z takimi killerami, jakimi mieliśmy do czynienia, no to no Mafia wygląda troszkę tak blado.
Now I need a fucking bath. Hey, I've been working. Working people occasionally get dirty, you know. Besides, I just wiped them off. With what? The same fucking rag you used to clean the toilet, you filthy fuck? Put a lid on it. What are you from the health department, or you want to do some business? Business, of course. <laughs> This here's my friend Vito. Vito, this is Mike Brewski, but don't shake his hand. I ain't got that much soap at home.
Raczej zrobili to trochę tak na siłę, czyli spróbowali zrobić takie wow, wepchnąć te wszystkie trzy części, zrobić z tego coś takiego niesamowitego, ale nie wyszło.
Nice to meet you, Vito. Me and Vito go way back. He just come back from overseas and he needs some cash. So I figure he can help with your supply problem.
To ja już bym bardziej wolał, żeby zremakeowali w ogóle którąś z tych części, na jedynkę bądź dwójkę, trójki nie, absolutnie odrzucamy, ale żeby to było takie, wiecie, no faktycznie dowalone jak na zasadzie Final Fantasy VII Remake, coś takiego, no nie?
I can vouch for him. Uh-huh. Okay. Joe told you about our side business, right? Yeah.
Ale i tak jest bardzo dobrze, ta gra wygląda naprawdę świetnie, ta pierwsza część jest strasznie ładna, strasznie klimatyczna, bardzo wciągająca, cholernie dobrze się w tą część gra.
Says he's doing all right. Ever since we got your telegram about coming home, he's been climbing walls. What if the plane crashes? What if the train's delayed? What if they call him back? And he goes stand in front of the kitchen window and sip his whiskey like he was expecting you to come strolling up the sidewalk.
No sterowanie jest takie jak było, więc tutaj sterowanie samochodami, no schodzi troszeczkę na dalszy plan, nie ma, no ale wiecie, no to trochę kierujemy takimi kartonami na kółkach.
Don't say nothing about me telling you that. I won't. He'll be fine once he sees you.
No jest to trudne, jest to do opanowania, ale jest to dość irytujące.
Ever since Mama had him, you know how he gets.
Trzecia część jest praktycznie niegrywalna. Pierwsze dwie, to znaczy powiem tak, jeżeli już ktoś się zdecyduje z Was na kupienie czegoś takiego jak ja, tej trylogii, to jest koszt 220 zł, mniej więcej około w tej chwili.
Hey, man, be careful.
To jest fajnie, to jest bardzo ładne wydanie, takie książeczkowe, to fajnie się to prezentuje, ładnie to wygląda. Można to pokazać znajomym na imprezie, jeżeli macie takie wow, kurwa, nie wiadomo co to jest, natomiast tak szczerze powiedziawszy,
You remember Marty and Ron Langford?
nie jest to warte tych pieniędzy.
Sure. He moved up to Empire Bay a year or so after you shipped out.
Zdecydowanie Mafia pierwsza część Definitive Edition tak, reszta niekoniecznie.
Started selling weed. They call and ask me if I want some.
Dwójka, no jak cię mogę jeszcze, trójka absolutnie nie, więc
I say, sure. Free money as far as I'm concerned. Anyhow, a month back, Marty drops me a line and says they moving into Hayward.
no tyle chciałem wam powiedzieć, ponieważ tyle można o tym powiedzieć tak na dobrą sprawę, no bo cóż tu więcej, tak?
They're looking for a partner down around these parts.
No każdy Mafię przynajmniej zna, albo przynajmniej słyszał o Mafii w ogóle, ale raczej każdy powinien mieć pojęcie, bo ogólnie seria jest dość nośna i chyba każdy ten temat gdzieś tam, gdzieś mu się obijało uszy.
Can't imagine Sammy was too keen on that. I never told him about the weed. That ain't nothing to nobody. But this, I gotta talk to him about. I ain't said more than 3 words, and he's yelling about the feds. How we don't need J. Edgar up our asses and what the fuck My thinking, selling dope with kids running around the neighborhood.
Ale mówię, trylogia, no niekoniecznie. Warto się raczej skupić na tej pierwszej części.
We ain't selling no dope to no children.
Ona przynosi bardzo dużo fajnych, pozytywnych emocji.
Like they got any money to begin with. Fucking around aside, Aaron was pretty serious shit.
Dwójka jeszcze tak, tylko dwójka ma strasznie przesadzony ten efekt HDR.
Knew a couple guys over in Nam who were running.
Tam wszystko tak jest takie błyszczące i takie rażące, że aż normalnie oczy wypala.
This ain't none, man. Chill the fuck out.
Jest to trochę niepotrzebne, źle tam jest to zbalansowane.
Anyway, as I was saying, knew a couple guys over in Nam who were running, wound up pissing off the wrong person.
Trzeba zaciemniać po prostu obraz, tą jasność trzeba zbijać, żebyśmy cokolwiek widzieli, a
Got that throat cut.
Shit, man, I know what's what.
nie tylko takie jaskrawe jebnięcia po oczach.
That's why I'm talking to Georgie about it.
O trójce nie będę mówił, bo to nie ma sensu.
You don't think Sal's gonna go along with that?
Czy zachęcam?
Georgie says he'd keep his old man from fighting out. We'll steer clear of the hollows, there's no future selling the fresh wall.
Właściwie, jeżeli ktoś jest takim skrajnym fanem, no to oczywiście, bo to jest ładne wydane, ładnie bardzo jest to wydane w takiej fajnej wersji, no
Georgie's Uncle Lou won't say shit as long as we give him a taste of the action.
I don't know, man.
super to wygląda.
Georgie's a cool cat and all, but hell ain't the kiddie pool.
Natomiast realnie, jeżeli już mamy się rzucać na
Come in on with us. I bet he'd agree to a three-way split.
I don't know.
odświeżenie Mafii, to skupiamy się tutaj tak naprawdę na pierwszej części, jest ona
I kind of need to lay low a bit, figure some things out.
Yeah.
rewelacyjna, a reszta jest jaka jest.
All right.
Także dzięki za uwagę, fajnie, że jesteście.
Come on, we're going through the front.
Czekam na wasze komentarze, bo może się mylę, może jest inaczej, ale wiecie, zawsze chętnie wysłucham, znaczy przeczytam w zasadzie komentarz od każdego, odpowiem.
No, well, here I am.
Także dzięki jeszcze raz, że jesteście, że mieliście czas na wysłuchanie tego mojego gadania.
Send you to bring Lincoln Clay home. Not the big nigger who ate him.
No i cóż, słyszymy się już w następnej grze Crash Bandicoot 4.
Well, shit, old man. I finally went somewhere they knew how to cook.
Niedługo już będzie. Tym się zajmiemy dogłębnie, ugramy, zobaczymy co i jak.
Welcome home, son. How are you?
Będzie recenzja.
Be better once I get some of that shine in me.
Fajnie. Do następnego.
I always did love corn whiskey.